Witajcie! Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak w nowym mieszkaniu, jak i również w remontowanym mieszkaniu założyć zmiękczacz wody. Widzimy tutaj cały system podłączeń instalacyjnych do naszego zmiękczacza wody. Również należy wspomnieć, że on jest zamontowany w komórce lokatorskiej. Akurat taka możliwość tutaj w tym mieszkaniu jest. Przed zmiękczaczem wody należy zamontować filtr mechaniczny. Tu jest najprostszy filtr mechaniczny na wymienne wkłady polipropylenowe, ale również można założyć filtr samopłuczący lub automatyczny. Tu jest zbudowany bypass na zaworach kulowych. Te dwa zawory są zaworami wlotowymi. Jeżeli je ustawiamy w ten sposób, woda wpływa do urządzenia i wypływa. Jeżeli ten zawór otworzymy, to woda idzie obejściem bez zmiękczacza wody. Widzimy tutaj podłączenie zmiękczacza wody. Poprzez filtr mechaniczny woda wpływa do bypassu, oryginalnego bypassu EcoWater, w którym również mamy mieszacz, gdzie możemy regulować twardość wody wyjściowej i woda z powrotem już wpływa do instalacji, do mieszkania. Ten zmiękczacz jest zamontowany w pomieszczeniu, które nazywa się komórką lokatorską i jest taka możliwość, że możemy to zamontować, ale również jest taka opcja, że w samym mieszkaniu też są dodatkowe miejsca, gdzie możemy zamontować zmiękczacz wody. Zmiękczacz wody możemy również w mieszkaniu założyć w szafie w przedpokoju. Również zmiękczacz wody możemy założyć w kuchni. Tu jest dobre miejsce, miejsce na aneks kuchenny i można również w tym miejscu zamontować zmiękczacz wody, oczywiście przygotowując odpowiednią instalację wodną. Wchodzimy do łazienki. Również łazienka jest dobrym miejscem na zamontowanie zmiękczacza wody. To jest miejsce na pralkę, na umywalkę. Również w tej części możemy umiejscowić zmiękczacz wody. Jesteśmy na klatce schodowej, przy miejscu, gdzie jest specjalna skrzynka, w której są liczniki wody, ciepłej, zimnej, jak i również CO. I od tego miejsca cała instalacja idzie do naszego mieszkania w posadzce i drzwiami wejściowymi wchodzi do mieszkania. Tu w posadzce idzie instalacja zimnej wody, która bezpośrednio wchodzi poprzez drzwi do naszego mieszkania, w którym podłączymy zmiękczacz wody. Instalacja zimnej wody wchodzi do naszego przedpokoju. Musieliśmy tutaj odpowiednio ją przygotować. Musieliśmy ją przeciąć i założyć odpowiednie kolana zaprasowane peksowe, żeby zbudować instalację, która idzie do naszej komórki lokatorskiej, w której jest zamontowany zmiękczacz wody. Zapewniam Was, w każdym mieszkaniu możemy zamontować zmiękczacz wody. Trzeba tylko do tego odpowiednio się przygotować.